Kryzys, inflacja, bieda, strach w oczach, wysokie ceny energii. Co robić? Co robić? Jedni tracą, a drudzy zarabiają. W czasach kryzysu powstawały największe fortuny świata. I możemy sobie prześledzić od starożytności przez średniowiecze, reguła się powtarza. Popatrz nawet na współczesne, współczesne czasy. Microsoft powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, w, w czasie potężnego kryzysu. kryzysu. M T V tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, Netflix tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, dwa tysiące ósmy potężny kryzys, który możesz pamiętać, Polski tak nie dotknął bardzo, powstał wtedy, powstał wtedy Airbnb. Potężne firmy na dzień dzisiejszy powstawały w czasach, gdzie teoretycznie inni się wykrwawiali. I widzisz, jak popatrzeć też na największych inwestorów na świecie, typu Warren Buffett, to on mówi właśnie o tym, żeby bać się wtedy, kiedy inni są chciwi i chciwić się wtedy, kiedy inni się boją. Więc teraz jest czas na to, żeby się chciwić. Tak, może słowo nie jest specjalnie ładne, ale tak to w praktyce wygląda. Teraz dla wielu osób na całym świecie jest najlepszy okres, jest okres prosperity. I dzisiaj chcę Ci powiedzieć na temacie, na przykładzie różnych branż i konkretnych rzeczy, które możesz zrobić, żeby zbudować z tego całkiem dużą albo ogromną firmę. Ale zanim Ci opowiem konkretnie jakie branże, to szybka informacja, ponieważ w przyszłym tygodniu, w przyszłą sobotę i niedzielę organizuję szkolenie na sali. Bardzo rzadko robię takie szkolenie, ale akurat teraz postanowiłem, że zrobię takie szkolenie, gdzie odpowiem na to, co ostatnio pytaliście mnie w ankietach, gdzie pojawiły się problemy wasze właśnie związane z pieniędzmi, z tym, co robić, żeby te pieniądze mieć, problemy z relacjami międzyludzkimi, problemy z zarządzaniem samym sobą, problemy z tym, jak to zrobić, żeby być atrakcyjnym, żeby przyciągać innych ludzi. I tak w wielkim skrócie, a propos tego, co będzie w przyszłym tygodniu na szkoleniu na sali, gdzie naprawdę za symboliczną opłatę, gdzie by tak naprawdę zwróciły się koszty tego szkolenia, będzie dwudniowe szkolenie ze mną. W opisie jest link do co teraz działa przez live chyba jest adres, ale wejdź do, do opisu, tam jest dokładny link. Nie, przepraszam, co teraz działa przez P S, tak to się nazywa, bo szkolenie się nazywa Projekt Sukces. Kiedyś takie szkolenie zrobiłem pierwszy raz chyba w dwa tysiące trzynastym roku, więc teraz jest po dziewięciu latach, prawie że jeśli nie, nie prawie po dziesięciu latach ponownie robię. I te osoby, które były dziesięć lat temu, zaczęły tak naprawdę wtedy, zaraz po, po szkoleniu odnosić duże sukcesy, bo wtedy szkolenie trwało trzy dni i była cała masa wartościowej wiedzy. Ale do meritum. Co do, co do tematu, jak zarabiać na kryzysie. Ok.
Jest kwestia tak naprawdę zastanowi-, zastanowienia się nad tym, jaką wybrać niszę, żeby tam zaistnieć. I też popatrzeć historycznie na te kryzysy, które były do tej, do tej pory, co takiego może teraz zadziałać. Zadziała na pewno marketing. Jeśli ty jesteś dobry w marketingu albo nauczysz się marketingu i zaczniesz oferować usługi związane z marketingiem, na sto procent na tym zarobisz i jeszcze szczególniej, jeśli to będzie marketing związany z social mediami. Jeśli będziesz prowadzić komuś TikToka, Instagrama, albo będziesz wiedzieć nawet dla swoich produktów, jak to zrobić, żeby ten marketing prowadzić, żeby po prostu być tam skutecznym. To nie chodzi tylko o to, żeby prowadzić, tylko chodzi o to, żeby faktycznie pozyskiwać followersów, subskrybentów, bo to jest w tym momencie, wszystkie firmy tego szukają. Jak ktoś komuś źle robi obsługę, non-stop jest tutaj ruch i w tym będziesz mieć na sto procent zajęcie i na pewno się na tym dorobisz. To, to jest pewnik. Za tym, za marketingiem idzie kolejna sprawa w postaci umiejętności robienia filmów wideo. Umiejętności, nie mówię tutaj o prowadzeniu YouTube'a, tylko jeśli masz produkt, to w jaki sposób nakręcić reklamówkę, jak ją umieścić właśnie w social media, jak się dogadać z influencerami, jak się dogadać z firmami reklamowymi, umieć w ogóle robić reklamy na Facebooku. No to się wiąże z, z pierwszym, czyli z marketingiem. Ale generalnie umiejętność obsługiwania kamery, robienia czegoś, co przyciąga ludzi, to jest w tym momencie majątkowe, bo YouTube'a ogląda codziennie trzydzieści milionów ludzi. Mamy pozostałe social media, gdzie to są po prostu setki milionów ludzi, którzy codziennie szukają, jedni szukają rozrywki, inni szukają wiedzy i jeśli umiesz tam się porozpychać troszkę łokciami, na pewno na tym się dorobisz i to bardzo dużo. Kolejna sprawa, gdzie możesz się dużo dorobić, to jest, są wszelkie tematy związane z przesyłkami. No tak, upadnie wiele firm, powstanie wiele firm, ale coraz więcej rzeczy jest wysyłanych, więc nawet jeśli byś miał firmę kurierską zrobioną nową, taką na zasadzie lokalnych wysyłek w mieście i szybkie dostarczenie z, z jednej dzielnicy do drugiej, czy to przesyłki, czy jakichś dokumentów, na pewno będziesz miał na to zapotrzebowanie, a w momencie, kiedy można to robić za pomocą roweru nawet, hulajnogi elektrycznej czy samochodu elektrycznego, gdzie koszty będą zerowe albo bardzo niskie, jest to bardzo intratna branża. Jeśli chodzi o pakowanie jeszcze i wysyłanie, znaczy cały fulfillment, chociaż akurat Bezos wczoraj ostrzegał, że żeby zaciskać pasa, bo idzie kryzys. Wszyscy non-stop właśnie na temat kryzysu w mediach duzi gracze informują właśnie a propos kryzysu, jak to źle jest i jak to jeszcze będzie gorzej ten rok, początek przyszłego roku. Więc Pomimo tego, że Bezos mówi, żeby zaciskać pasa, to jednak sprzedaż na Amazonie rośnie, sprzedaż na Allegro e, też się utrzymuje na, na wysokim poziomie i ludzie kupują i będą kupować przez internet. Więc wszelkiego rodzaju firmy, które e, parają się tym, żeby dla kogoś obsługiwać magazyn, w ogóle zrobić magazyn, zrobić pakowanie, zrobić wysyłkę, tego typu firmy cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Jeszcze dwa trzy lata takich firm praktycznie w ogóle nie było, a teraz wyrasta ich coraz więcej, ale jest dalej duże pole do, do popisu, żeby tego typu rzecz robić. Genialną niszą do zagospodarowania jest używana odzież, bo od paru lat generalnie trenduj-, panuje taki mocny trend, żeby wśród młodzieży szkolnej szczególnie, żeby nie kupować nowych rzeczy i chodzą właśnie, bardzo dużo osób chodzi do second handów, żeby tam znaleźć sobie, sobie fajne rzeczy i wśród młodzieży szkolnej jest nawet tak, że to jest, to jest niemodne, żeby kupować nowe rzeczy, o, dosłownie tak. A um, nie ma problemu z dostępem do odzieży używanej, z hurtowniami, kwestia otworzenia punktu i jak widzę, jakimi samochodami jeżdżą właściciele um, second, second handów, to myślę, że też to zauważasz i może to jest coś, co Ciebie by zainteresowało. Kolejna bardzo cenna rzecz dla Ciebie to mogą być zwierzęta. Zwierzęta domowe, wszelkiej maści. Bo nawet jak będzie kryzys, bardzo duży, inflację już mamy przeogromną i tak w Polsce to jest ukrywane, bo ten kryzys już, już tak naprawdę jest od, od dawna, ale partia rządząca trzyma w garści telewizję, która propagandę rozsiewa, więc nie wnikajmy w politykę. Zwierzęta. Te osoby, które mają, może ty masz jakieś zwierzę domowe, jeśli masz psa, kota, to nie jest tak, że jak okaże się, że będziesz mniej zarabiać, to bo twoja firma, nie wiem, będzie robić zwolnienia, cięcia jakieś, czy to płac, czy może jak Elon Musk każe ludziom więcej pracować za mniejszą płacę w, w Twitterze, może się tak okazać. <clears throat> I co? Jak masz psa, to, to go oddasz do schroniska? No raczej nie oddasz. Kota też nie oddasz. Więc widzisz, pomimo nawet tego, jeśli będą chude miesiące czy chude lata, to i tak ludzie będą kupować dla tych zwierząt rozmaite rzeczy. Będą chodzić do weterynarza, będą kupować gadżety, jedzenie, więc jeśli wejdziesz w niszę właśnie zwierząt, to zawsze będzie tam dla ciebie coś do ugryzienia. Kolejna sprawa, w którą możesz zainwestować, to jest edukacja online, to są korepetycje, to jest robienie szkoleń online, bo ludzie e, zawsze potrzebowali wiedzy, a w momencie, kiedy to jest tak łatwe przez internet, no Okej, to, to jeszcze powiem Ci a propos wiedzy inną, inną sprawę. To też a propos tego, co Warren, Warren Buffett powiedział. Nie pamiętam dokładnie tej sentencji, ale to było coś takiego, że w, kiedy idą czasy kryzysu, najcenniejsza rzecz, jaką możesz zrobić, to zainwestować w siebie, w swoją wiedzę. I sens tego był taki, że tym więcej będziesz zarabiać, im bardziej jesteś specjalistą w czymś. Więc kwestia wszelkiego maści, wszelkiej maści szkoleń, kursów, które podnoszą Twoje kwalifikacje, w czasach kryzysu na tym tylko możesz zyskać w momencie, kiedy, kiedy w Twojej głowie jest więcej wiedzy. Kiedy idą czasy kryzysu, czy kiedy jest kryzys, to firmy szukają możliwości oszczędzania, możliwości cięcia kosztów, więc bardziej się interesują usługami doradztwa podatkowego, bardziej się usługu, interesują zmianą księgowości, żeby po prostu ktoś im to robił lepiej jak do tej pory. Więc jeśli masz tego rodzaju wiedzę, a, a jeśli nie masz, to jest kwestia nabycia takiej wiedzy, żeby zostać na przykład doradcą podatkowym, czy prowadzić biuro księgowe, bo na to będzie coraz większe zapotrzebowanie. Kolejna sprawa jest związana z tym, że jest cała masa ludzi, którzy um, zaczynają mieć problemy ze spłacaniem kredytów. I jedni sprzedają te rzeczy, które mają, a mm, no niektórzy przez to, że, że nie mają po prostu pieniędzy, nie mają pomysłu, a może są leniwi, no pojawiają się problemy z płatnościami. W związku z czym wszelkiego rodzaju firmy windykacyjne, tak, wszelkiego rodzaju firmy windykacyjne odzyskiwania płatności będą się rozwijać niezwykle intensywnie. Tak to po prostu jest. Słuchaj, to ja z tym nie dyskutuję, że po prostu tak ten świat wygląda. Jest ktoś, kto traci, jest ktoś, kto zyskuje. No po prostu w, w tym wypadku tak to, tak to działa. Okej, dawaliście mi też pytania odnośnie tego, a co z giełdą, co z nieruchomościami. Więc tak, jeśli chodzi o nieruchomości, ja bym się mocno obawiał inwestować, na pewno jeśli nie masz o tym pojęcia, ale będzie się pojawiać mnóstwo okazji teraz. Tak jak dwa lata temu pojawił się reklamowany wirus, czy to już może było nawet trzy lata temu, to wiele firm bankrutowało, wiele pensjonatów, siłowni i po prostu sprzedawali nawet za bezcen to, co było, żeby jakiekolwiek pieniądze odzyskać z, z, z wkładu. Jest dużo osób, których nie stać właśnie na spłacanie kredytu, więc coraz więcej pojawia się ofert na odsprzedaż, odsprzedaż, na, na sprzedaż nieruchomości. <clears throat> Tylko widzisz, jeśli chodzi o nieruchomości, musisz mieć po prostu dużą gotówkę, bo na dzień dzisiejszy dostanie kredytu na nieruchomość jest, no nie jest to rzecz łatwa. <clears throat> Jeśli masz gotówkę na to, czy nawet większą gotówkę na to, żeby wziąć kredyt, bo dziesięć procent wkładu ci nie wystarczy, nawet dwadzieścia procent może ci nie wystarczyć, jest dużo okazji. Pojawia się coraz więcej okazji, jeśli chodzi o nieruchomości. To jest pewne.
Jeśli chodzi o giełdę. Giełda w czasach kryzysu pikuje, więc skoro pikuje, to można wykorzystać to do zarabiania. Tak jak w tamtym roku giełda mocno urosła, dwa lata temu w zasadzie przez ostatnie kilka lat giełda non-stop rosła, a teraz giełda spada, więc jeśli nie mówię o giełdzie polskiej, tylko patrzę na giełdę w Nowym Jorku. I jeśli wiemy, że będzie to jeszcze bardziej pikować, to jest to czas na to, żeby robić krótką sprzedaż. Może nie tyle konkretnych akcji, ale po prostu całego indeksu. Więc można wziąć indeks powiedzmy pięćset S P X pięćset i obstawić jego spadek. To nie jest żadna porada inwestycyjna, ja sobie tutaj to po prostu domniemuję. I tak zazwyczaj się po prostu robi w, w tego typu kryzysach. Jeśli waluta, no teraz waluty też, no, nasza, nasza przez ostatnie dwa miesiące ostro dostała po tyłku, teraz zaczyna się troszkę odbijać, ale jak łatwo jest obserwować waluty, których krajów spadają, więc tam też można obstawić krótką sprzedaż. Ale widzisz, zawsze jak jest kryzys, spadają ceny, spadają te wykresy, nadchodzi pewien moment, kiedy to się odbija. I kiedy to się odbije i zacznie iść w górę i zaczną się pojawiać coraz bardziej optymistyczne głosy z rynku, to trzeba wtedy się zastanowić, czy to nie jest moment, żeby zainwestować. I popatrz te, nawet to, co się teraz dzieje z kryptowalutami. Przez to, że w tamtym tygodniu padła jedna bardzo duża giełda, jeśli chodzi o kryptowaluty, Bitcoin spadł na łeb na szyję, ale on w pewnym momencie odbije. Jedni mówią, że już odbił, inni, że jeszcze spadnie troszkę na wartości, ale widzisz, na pewno warto się temu tematowi przyglądać. Więc widzisz, ja teraz tylko liznąłem Ci troszkę ten temat, żeby pokazać Ci, że opcji jest tak naprawdę masa, bo zwróć uwagę na to jeszcze, co dzieje się na, za wschodnią granicą. Ta wojna kiedyś się skończy. To nie jest tak, że ta wojna będzie trwać dziesięć, dwadzieścia, sto lat. Nie ma takiej opcji. Ta wojna kiedyś się skończy. I w momencie, kiedy ta wojna się skończy, Ukraina będzie potrzebować odbudować się. Jak się odbudowuje budynki? No, będą potrzebować materiałów budowlanych, będą potrzebować materiałów wykończeniowych, będą potrzebować wszystkiego do wyposażenia tych domów, bo nie będzie tak, że będą spać w lepiankach. Jestem na sto procent pewien, że Ukraina zaciągnie przeogromne kredyty pod zboże, pod inne rzeczy, które mają dostępne jako dobra naturalne, po to, żeby, żeby się po prostu odbudować. Dostaną też na pewno jakąś pomoc zagraniczną, dostaną na pewno miliardy dolarów i za te pieniądze będą się odbudowywać. Więc widzisz, jeśli już teraz się zainteresujesz tym tematem i nawiążesz odpowiednie znajomości na, na Ukrainie, to może to będzie szansa dla Ciebie na, na to, żeby w, pomimo tego, że jest kryzys, zarobić na tym krocie. Więc przemyśl to sobie, To nie jest temat do przemyślenia na jeden dzień, na dwa dni, tylko tak naprawdę skoro teraz ten kryzys się rozkręca, to jest temat na najbliższe miesiące. Ale to nie chodzi o to, żebyś tylko myślał, co z tym zrobić, tylko nawet z tych rzeczy, które Ci dzisiaj powiedziałem, może się skrzyknij z kolegami czy z koleżankami i po prostu zróbcie razem ten biznes. To nie, to nie jest tak, że Ty musisz się na wszystkim znać. Powiedzmy, że Ty masz pomysł, masz kogoś znajomego, który jest dobry w księgowości, masz kogoś, który jest dobry w marketingu, masz kogoś, kto jest dobry w programowaniu i już możecie założyć spółkę, możecie założyć firmę, możecie założyć startup, jeszcze wziąć na to dofinansowanie, bo też w tym tygodniu ruszyła duża pula funduszy na, na do, dofinansowania i nawet za pieniądze Unii Europejskiej stworzyć firmę i po prostu działać. To nie jest tak, że yy, popatrz, nawet Microsoft. Tak naprawdę mnóstwo biznesów, na które, które dzisiaj są przeogromnymi biznesami, to powstały z tego, że ktoś odkupił czyjś pomysł. Popatrz, Tesla. To nie jest tak, że Musk stworzył Teslę. On kupił markę Tesla, on kupił po prostu coś, co już istniało, tylko to zostało udoskonalone przez ludzi, których do tego wynajął. Um, mamy nawet Microsoft. To też nie jest tak, że Gates stworzył um, program operacyjny. On ten program operacyjny kupił od kogoś, kto go już napisał i zaprezentował światu, bo tamten pan, no, zmarło mu się, więc Gates nie musiał płacić za to tantiem, które tam mieli, mieli uzgodnione. I wiele biznesów właśnie w ten sposób powstało. Widzisz, u nas jest InPost, jest pan Brzuska, który jest jednym z bogatszych Polaków teraz. To nie jest tak, że on wymyślił te skrzynki. On to po prostu zobaczył, zaadoptował na polskie warunki. Widzisz, w ten sposób powstaje cała masa biznesów. Więc um, możesz popatrzeć na to właśnie, co ktoś gdzieś robi, co doskonale funkcjonuje i wykorzystać to do tego, żeby żyć sobie dostatnie. Bo, bo to nie chodzi o to, żeby klepać biedę. Od tego masz swoją głowę, od tego zaglądasz do mnie na, na kanał, żebym ci właśnie tego typu rzeczy opowiadał. A skoro ci o tym opowiadam, żebyś odniósł sukces, no to po prostu weź te sprawy w swoje ręce i zobacz, co się stanie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.